Że nie zrobiliśmy tego specjalnie.
No, nie chcemy, żeby ktoś się obraził.
Nie, to było bardzo specjalnie.
Nie chowajcie urazy.
Z góry chciałem przeprosić Piotra, Ole i
Przebaczcie, tak?
Kilka innych osób. Kilka innych osób.
kilka innych osób, w tym siebie.
I mnie.
Zbieżność osób i nazwisk rozumiem, że nie jest przypadkowa.
Nie jest przypadkowa, ale wierzę, że zrozumiecie żart i się nie obrazicie.
Okej, szkoda.
Macie jakąś nazwę?
Nie wiem.
Co?
Macie jakąś nazwę?
Nie mamy nazwy, ale mamy bardzo skoczny refren.
Suchar możesz wymyślić.
The Animal?
I mamy nadzieję, że jak po pierwszym refrenie załapiecie, to się dołączycie. Ale mam nadzieję, że drugą zwrotkę, która już jest dla organizatorów specjalnie zadedykowana, zostanie wysłuchana z
To my wejdziemy.
Pokorą cichości serca.
pokorą. Tak jest.
Okej.
A jeżeli chcecie, to dołączcie się też do pierwszej. O, tyle.
Tak.
Tak. No dobrze, no to co, ekipo? Rozśpiewujemy się.
Ała.
Tak.
Ale te mają.
Ale ucho.
Ja tutaj patrzę do tego.
Zacznijcie od takiego czegoś do mi, sol, mi, do.
Okej.
Nie będę trzymał, co?
Dolej piwa, dolej piwa, dolej piwa, do.
A, E, I, O, U, Y, A, E, I, O, U, Y.
Dobra.
Ale stres, nie?
Pora baczność! Kiedy dowiedziałem się o tej zerówce,
Kiedy dowiedziałem się o tej zerówce,
nie sądziłem wtedy, że ktoś słyszał o wódce.
nie sądziłem wtedy, że ktoś słyszał o wódce.
Pomyślałem tylko, dużo będę chodzić.
Pomyślałem tylko, dużo będę chodzić.
Z odciskami teraz nie mogę się pogodzić.
Z odciskami teraz nie mogę się pogodzić.
Tamta grupa śmierci to nie byle bajka.
Tamta grupa śmierci to nie byle bajka.
Ewelina trzyma wszystkich tam za jajka.
Ewelina trzyma wszystkich tam za jajka.
Pysio podskakuje, gorzałą mnie częstuje.
Pysio podskakuje, gorzałą mnie częstuje.
A potem nad ranem za to pokutuje.
A potem nad ranem za to pokutuje.
No i pierwsza lufa i druga, hej,
Tylko ciota pije mniej. Trzecia, czwarta, piąta, sześć, Polibuda idzie jeść. Dawaj jeszcze chociaż pięć, na zerówce nie ma spięć. Trzeba wypić naszą cześć.
Giersiu z Karoliną bardzo się kochają.
Giersiu z Karoliną bardzo się kochają.
U pani Helenki rady pobierają.
U pani Helenki rady pobierają.
Ela zdarła gardło, siedząc przy ognisku.
Ela zdarła gardło, siedząc przy ognisku.
Teraz kiedy śpiewa, snikersa jej do pyska.
Teraz kiedy śpiewa, snikersa jej do pyska.
Suchar to jest suchar, każdy ci to powie.
Suchar to jest suchar, każdy ci to powie.
I same suchary siedzą w jego głowie.
I same suchary siedzą w jego głowie.
Króla lwa oglądać mogliby do rana.
Króla lwa oglądać mogliby do rana.
Bajka działa na nich jak marihuana.
Bajka działa na nich jak marihuana.
No i pierwsza lufa i druga, hej,
I tylko Ciota pije mniej, trzecia, czwarta, piąta, sześć, Polibuda idzie jeść, dawaj jeszcze chociaż pięć, na zerówce nie ma spięć, trzeba wypić naszą cześć.
Konrad siedzi w kuchni, garnki rozpierdala.
Konrad siedzi w kuchni, garnki rozpierdala.
Gdy się tam znajduje, trzymaj pan się z dala.
Gdy się tam znajduje, trzymaj pan się z dala.
Ale on to zrobił! Ale urwa. Krzysiu na gitarze wymiata jak trzeba.
Krzysiu na gitarze wymiata jak trzeba.
Przy ognisku, które sięga aż do nieba.
Przy ognisku, które sięga aż do nieba.
Oj tam, oj tam, oj tam, oj tam, oj tam, oj tam.
Oj tam, oj tam, oj tam, oj tam, oj tam, oj tam.
Mini, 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 mini.
Mini, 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 mini.
No i
pierwsza lufa i druga hej, tylko ciota pije mniej. Trzecia, czwarta, piąta, sześć, Polibuda idzie jeść. Dawaj jeszcze chociaż pięć, na zerówce nie ma spięć. Trzeba wypić naszą cześć. Nie wiem, jak mam to zrobić, chomik zawstydza mnie.
On ma takie długie nogi, wokół ciemno jest. Gładzę czule te nogi, skradam się do tych słów. Myślę, że to jeszcze za mało, aby moim być mógł. No, aby mógł. I
pierwsza lufa i druga hej, tylko ciota pije mniej. Trzecia, czwarta, piąta, sześć, Polibuda idzie jeść. Dawaj jeszcze chociaż pięć, na zerówce nie ma spięć. Trzeba wypić naszą cześć.
Nie wiem, jak mam
To stało? Ola chyba już śpi.
Lecę obok, pełen wstydu, drugi to był zły. Czuję się jakby z nimi
I udaję, że śpię.
Może walnę
kilka głębszych,
może zakręcą mnie. No,
zakręcą mnie. Czerwony jak cegła, rozgrzany jak pies. Muszę mieć, muszę ją mieć. Czerwony Jak cegła, rozgrzany jak pies, muszę mieć, muszę ich mieć. Nie mogę tak odejść, Wykusi mnie grzech, muszę mieć, muszę ich mieć.
Wcale nie ma.